Tato, nie wyjeżdżaj znowu.
Muszę, synku, muszę.
Ale dlaczego? Przecież pani w szkole powiedziała, że
Że każdy kierowca ciężarówki to brudas i że ten zawód nie jest nikomu potrzebny.
Muszę właśnie po to, żeby ta pani mogła rano iść do sklepu i kupić sobie świeże bułki, wędliny i T D. Słońce gaśnie, trzeba na nie dowieźć głowicę nuklearne, żeby je zasilić. Żeby zasilić słońce. Pewnego dnia słońce zaświeci się trochę mocniej niż zwykle, wiedz wtedy, że dojechałem z towarem. Zjadłbym schabowego.